Jan Zabłotny z Jan Zabłotny kropka e u. Witam. Ten poradnik jest pierwszym z serii poradników o szybkim rozpoczynaniu marketingu, a mianowicie o marketingu ogłoszeniowym. Jeżeli nie posiadasz jeszcze ani strony internetowej, ani respondera i wielu innych potrzebnych do marketingu internetowego rzeczy, to i to możesz rozpocząć szybkie działania i skuteczne w internecie, w internetowym marketingu, stosując ogłoszenia w portalach internetowych, od portalach ogłoszeniowych. Otóż masz zawsze możliwość darmowego umieszczenia ogłoszeń w wielu portalach. Marketing ogłoszeniowy działa mniej więcej w ten sposób. Umieszczasz swoje ogłoszenie w kilku, kilkunastu, kilkudziesięciu portalach internetowych. Oczywiście ogłoszenie to musi być odpowiednio przygotowane, o czym będzie w następnych częściach tego cyklu poradników. W ogłoszeniu zamieszczasz również adres e-mail. W zależności od portalu ogłoszeniowego ten adres będzie klikalny bądź nieklikalny, ale umieszczasz adres e-mail. Z kolei przygotowujesz zainteresowany Twoim ogłoszeniem, Twoją ofertą, bo ogłoszenie powinno zawierać ofertę i to dość perswazyjnie przygotowaną, zainteresowany Twój potencjalny współpracownik, Twój potencjalny kandydat wyśle wiadomość e-mail pod wskazany adres e-mail. Na Twoim koncie pocztowym, tu konkretnie koncie pocztowym Google Gmail, masz uruchomione autoodpowiadanie i ustawiasz treść wiadomości w autoodpowiedzi. W tej treści podajesz między innymi adres strony przechwytującej, bądź na której znajduje się formularz rejestracji, bądź też adres strony sprzedażowej. Zainteresowany ofertą Wchodzi na stronę przechwytującą bądź też sprzedażową, na której zamieści, zamieszczony jest konkretny już formularz. Może to być strona przechwytująca programu partnerskiego, w którym działasz, z Twoim I D dla polecania. Zainteresowany wypełnia formularz, następuje rejestracja, wypełnia i wysyła formularz. Następuje rejestracja w programie partnerskim bądź w programie M L M. Mniej więcej tak działa marketing ogłoszeniowy. Co bardzo ważne, jeżeli rozpoczynasz swoją przygodę z marketingiem internetowym, wszystko, czego tu użyjesz, wszystkie narzędzia i usługi są praktycznie bezpłatne, czyli nie ponosisz na dzień dobry w momencie startu ryzyka finansowego. No i jak już wspomniałem, nie potrzebujesz jeszcze posiadać swoich, swoich stron internetowych, autoresponderów, nie musisz niczego pozycjonować, czyli bardzo szybki, bardzo prosty i jeżeli odpowiednio przygotowany, dość skuteczny start w marketing internetowy. Otóż konto pocztowe najlepiej założyć w usłudze Google Gmail. Jest to, jest to usługa całkowicie bezpłatna. Konto pocztowe Gmail działa bardzo sprawnie, praktycznie bezawaryjnie i praktycznie jest to zaufany adres. Każdy adres pocztowy składa się z dwóch części. Pierwsza część, ale przejdźmy najpierw do zakładania nowego konta pocztowego. Ja już posiadam konta pocztowe w usłudze Gmail. W związku z tym po wejściu do klienta poczty klikam ikonkę z moim, z moją grafiką profilową, wybieram Dodaj konto. Tutaj wybieram ponownie Dodaj konto. W nowym oknie wybieram Utwórz konto. Przechodzę do tworzenia nowego konta pocztowego Gmail. Wpisuję imię i nazwisko. Następnie wybieramy nazwę użytkownika, która będzie jednocześnie naszym adresem e-mail, ponieważ adres e-mail składa się z niejako z dwóch członów. Człon po ata, czyli małpie, określa usługodawcę usługi pocztowej, tu konkretnie gmail kropka com. Natomiast pierwszy człon określamy sami. Teraz pierwszy człon powinien być związany z naszym ogłoszeniem. Powiedzmy, ja tytuł ogłoszenia dam Poznaj sekret zarabiania, Poznaj sekret zarabiania cztery tysiące dziewięćset czterdzieści pięć złotych. O tytułach ogłoszeń i oraz jej, ich treści będzie w następnych poradnikach. W takim razie wybrałem e-mail. W zasadzie powinien być sekret zarabiania, ale przejdźmy do Gmaila, ale jeżeli wpiszę sekret zarabiania, Sekret zarabiania. Kliknę sobie obok, to uzyskam informację, że ten adres jest już zajęty. W związku z tym zmieniam kolejność. Sekret i otrzymuję komunikat. W zasadzie nie otrzymuję komunika- komunikatu, czyli adres zarabiania sekret małpa gmail kropka com jest dostępny. W następnym kroku tworzę hasło, tworzę hasło, potwierdzam hasło, wybieram datę urodzenia, wybieram moją datę urodzenia. Muszę to wypełnić, ponieważ są to pola wymagane. Są to pola wymagane. Płeć jest raczej polem niewymaganym. Trzeba podać teraz adres komórkowy, telefonu komórkowego, na który Google przyśle nam kod weryfikacyjny do uruchomienia konta Gmail. Podajemy więc adres, w zasadzie numer telefonu komórkowego, z tym, że już e, prefiks polski, prefiks na Polskę plus czterdzieści osiem mamy tu wstawiony. Jeżeli potrzebny nam jest inny prefiks, wybieramy go z listy rozwijalnej. Wstawiam mój numer telefonu komórkowego. Dalej podaję do, jakiś aktywny mój adres e-mail, powiedzmy główny adres na Gmailu. Następnym krokiem jest wypełnienie, przepisanie tekstu, jest wypełnienie pola ochrony captcha, czyli przepisujemy, przepisujemy tu akurat cyfry czternaście zero osiem. Jeżeli pominiemy ten krok, może być wymagana weryfikacja telefoniczna, czyli wypełniamy pole captcha, lokalizacja pozostawiamy Polska, chyba że chcemy wybrać inną. Ja pozostawiam Polska. Akceptujemy warunki korzystania z usługi Google, Gmail oraz politykę prywatności Google. Klikamy. Następny krok. Konto pocztowe jest tworzone. Zapisuję hasło w przeglądarce. Utwórz publiczny profil Google plus. Powiedzmy, że dodam zdjęcie profilowe w tej chwili. Wybieram zdjęcie z komputera. Grafikę profilową możemy później zawsze zmienić. Już w ustawieniach.
Nie tak. Już w ustawieniach wybieram grafikę profilową. No dobrze, niech będzie ta. Grafika jest w tej chwili wczytywana. Możemy sobie jeszcze wykadrować. Ustaw jako zdjęcie profilowe. Klikamy. Następny krok. Adres zara-, zarabiania sekret gmail kropka com został utworzony. Przechodzimy do poczty Gmail. I oto znajdujemy się na koncie Gmail. Na koncie Gmail sekret zarabiania małpa gmail kropka com. O ustawianiu autoodpowiedzi oraz tworzeniu, przygotowaniu ogłoszeń i ich publikacji będzie w kolejnych odcinkach, w kolejnych poradnikach z tego cyklu.